Witajcie, ja jestem Caton i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się sprawą, o której się naprawdę sporo mówi, a mianowicie zapowiedziami nowej gry Scotta Cawthona, potocznie nazywanej FNAF-em 6. Zapraszam. Tak więc na początku nowa książka Scotta, The Freddy Files. Trzeba przyznać, że wypuszczenie w 2017 roku tutoriala o grach, które swój początek mają w 2014, jest dość ciekawym pomysłem. No, typowy Scott. Ale oczywiście nie mógłby to być po prostu zwykły guidebook. Na ostatniej stronie książki znajduje się coś, co zrobiło naprawdę niezłą furorę, a mianowicie to. Na zdjęciu, które widzimy, znajduje się coś na kształt Baby, którą znamy z Sister Location. Z naciskiem na coś na kształt. Na zdjęciu tym nie widać zbyt wielu szczegółów, ale jeśli chodzi o naszą domniemaną Baby, to widzimy tylko ciemną sylwetkę, ale to w zupełności wystarcza, byśmy poczuli dreszcz niepokoju. Nasza Baby zamiast jednej ręki posiada coś na kształt ogromnych szczypiec. Poza tym widzimy, że w jej ciało wbite są cienkie przedmioty sprawiające wrażenie szpilek. Trzeba przyznać, że nie wygląda to zbyt przyjaźnie. Na tym zdjęciu jest jeszcze jedna rzecz, która według mnie zasługuje na uwagę. Spójrzcie na plakat znajdujący się za Baby. Nie będę już roztrząsał, czyja to morda się na nim znajduje, osobiście to coś kojarzy mi się ze szczulem, ale nevermind. Nas interesuje napis znajdujący się na dole. Freaks, czyli chimery, dziwadła, w ten deseń. Myślę, że jest to całkiem duża wskazówka. Tak więc teraz przejdźmy do teorii. Spójrzcie na plakat, spójrzcie na Baby, jeszcze raz na plakat. Baby, jakby na to nie patrzeć, jest dziwadłem. Przynajmniej na tym zdjęciu. Zwykłe animatroniki, chyba że o czymś nie wiem, zazwyczaj nie mają zamiast rąk morderczych szczypiec. Więc wychodzi na to, że plakat w jakiś sposób określa Baby. No ale okej, przejdźmy do sedna. O co w tym wszystkim chodzi? Jak to ze sobą połączyć? Tak więc, żeby odpowiedzieć na te pytania, potrzebujemy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Rzeczy, o której jak dotąd nie wspomniałem. Wiesz, co to jest? Twoja dusza! Nie no, żartuję. Tak na serio chodzi mi o zakończenie Freddy Files, które brzmi: co dalej z FNAF-em? Na pewno nie jest to ostatnia tego typu książka i oczywiście będzie wiele więcej gier. Jedyne, co możemy powiedzieć, to to, że napełnicie to koszmarami. Słodkich snów. Napełnicie to koszmarami. Kojarzy się wam to z czymś? Nie wiem, czy mogę traktować to zdanie dosłownie, ale koncept koszmarów chyba skądś to znamy. A teraz spójrzcie na to tak. Mamy potwierdzone, że będzie wiele więcej części FNAFa. A jaka była jego ostatnia część? Nie, to nie było Sister Location. Taka gra jak FNAF 5 nigdy nie powstała. To fandom zaczął tak nazywać Sister Location, ale faktem jest to, że nie należy ona do serii Five Nights at Freddy's.
Spójrzcie chociażby na mechanikę tej gry, o ile we FNAFach każda noc polegała mniej więcej na tym samym, tylko wraz z postępem tygodnia poziom trudności się zwiększał, tak w Sister Location już tego nie ma. Sister Location jest bardziej jak film. Ale okej, nie odbiegajmy od tematu. W każdym bądź razie nie ma takiej gry jak FNAF 5. A tutaj mamy powiedziane, że kolejne części będą wychodzić. Ostatnia część Five Nights at Freddy's polegała na walce z koszmarami. Spójrzcie na teaser zapowiadający FNAFa 4. Jest tam napis Last Chapter, czyli ostatni rozdział i w zasadzie to okazało się prawdą, bo to była ostatnia część FNAFa. A we Freddy Files mamy powiedziane, że kolejne FNAFy będą wychodzić. Czyli co, to wychodzi na to, że to się wyklucza, bo przecież ostatni rozdział już był, czyż nie? Ale nie, to się nie wyklucza. Można to w bardzo prosty sposób połączyć. Nikt nie powiedział, że rozdział już się skończył. Tak więc biorąc pod uwagę to, że koszmarny rozdział być może jeszcze się nie zakończył, to postać widoczna na zdjęciu może przedstawiać Nightmare Baby. Podobnie jak reszta koszmarów ma ona wspólne elementy ze swoją klasyczną wersją, jednak przeważają w niej koszmarne, surrealistyczne elementy. Spójrzcie chociażby na te szczypce, te kolce czy szpilki wbite w jej ciało. To jest po prostu koszmarna wersja Baby. Jest jeszcze jeden teaser, który chciałbym omówić. Jest to obraz ze Scottgames przedstawiający Freddy'ego z minigry we FNAFie 2 Take Cake to the Children, pozostawiający za sobą ślad tęczy. Wydaje mi się, że wiele osób lekceważy ten teaser, ale według mnie on również jest bardzo ciekawy. Akcja minigry, w której znajduje się ten Freddy, dzieje się w pierwszej pizzerii Freddy'ego Fazbeara. W pizzerii, której nie ma w żadnej z gier. Możemy ją użyć tylko na minigrach. W tej pizzerii popełniono morderstwa. W tej pizzerii znajdował się William Afton przedstawiony jako Pink Guy. Tam wszystko się zaczęło. Ale dobra, jak chcecie wiedzieć więcej o tej pizzerii, to zapraszam do poprzednich odcinków, a teraz przejdźmy do finalnego punktu. Z książki wiemy, lub przynajmniej domyślamy się, że kolejna gra będzie miała dużo wspólnego z koszmarami. Freddy ze strojem Scotta i ciągnąca się za nim tęcza może symbolizować powrót do tego, co już znamy, do pierwszej pizzerii, o której niby każdy wie, ale tak naprawdę w ogóle jej nie znamy. Kolejna część FNAFa przeniesie nas do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło, do miejsca, w którym William Afton zamordował piątkę dzieci. Koszmarna Baby i inne animatroniki, które się tam prawdopodobnie pojawią, mogą symbolizować lęki i paranoję jego syna Michaela Aftona, czyli Purple Guy'a. Mogą pokazywać, że bał się robotów stworzonych przez jego ojca, że wiedział, do czego tak naprawdę służą, ale nie mógł z tym nic zrobić, a raczej nie chciał. Wiedział, że nadchodzi rozlew krwi, wiedział, że mógł ocalić swoją siostrę i piątkę dzieci, ale zbyt się bał i po prostu stał bezczynnie. Teraz zabijają go wyrzuty sumienia, a upiorne animatroniki zdają się wypominać mu jego winę, nawiedzając go. Tak więc następna gra, jak na moje, będzie pokazywała, jak to wszystko wyglądało z perspektywy Purple Guy'a. Jeszcze bardziej to skomplikuje fabułę, ale cóż, wspaniale, bo będę miał o czym nagrywać. I w zasadzie to by było na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia.